Myślę, że za niedługo się przyjmą takie kaski jako standard i tego typu okulary staną się modne, bo zobaczyłem, że teraz na przykład modne są takie spodnie potargane, jeansy, no nie? Tutaj, tu wyszczępione na dole. A ja to już nosiłem jakieś 15 lat temu.
Jesteśmy w grupie Hohe Wand i podchodzimy na krótką Via Ferratę Währingersteig.
Może ja tu na ciebie poczekam, jak zejdziesz.
Czemu?
No tak mi przyszło na myśl teraz. Hello! Bardzo fajna trasa.
No ten fragment jest na C.
Tak? To ja nie wiem, czy nie jesteśmy już przygotowani do E. No bardzo fajny odcinek. Taki, że aż nie chciało się odpadać od ściany.
Możesz nabić. I tutaj wpiszemy Piotr i Piotr Polska.
No tutaj to jest ciekawie. Kurczę, jakoś nie mam poweru.
Jest chwila na medytację. To są piękne chwile w górach. Uwielbiam takie chwile. I wyszliśmy tu, ale popatrzcie, drzewa wyszły przed nami. I tu jest nasza ławeczka. Siedzimy sobie tak.
Trasa jest naprawdę świetna albo na sam początek, jak ktoś zaczyna swoją przygodę z ferratami i chce nabrać respektu, albo na koniec, kiedy już się jest zmęczonym i coś tak krótkiego, co można przejść w 20 minut, można sobie jeszcze wybrać po to, żeby nacieszyć się tego typu drogami, no i popatrzeć na widoki, a przed nami właśnie cokolwiek zaczyna być więcej widać, bo się rozpogadza, mgła ustępuje.
Albo na koniec. Słoneczko wychodzi nam.
Widzimy jakieś kościółki, jakieś wzgórza,
Jakieś ruiny zamku.
ruiny zamku, pastwiska, tam za drzewami.
A gdzie ty to widzisz w ogóle? W którym miejscu? Za drzewami? I ty to widzisz jako zamek. A rzeczywiście jest na szczycie. To ja.
No cóż, Bogu dzięki, że udało nam się <laughs> mimo zmęczenia.
Wyszliśmy 600 metrów nad poziomem morza. 600, to nie napiszę tego na moim kasku, bo to są jakieś wyższe, jak widać, wysokości. Ale warto było. Więc doszliśmy do wniosku, że tutaj jest takie miejsce, których trochę brakuje jakby nam w Polsce. To jest krótka trasa, taka jakby wymagająca i dla tych, którzy rozpoczynają przygodę z ferratami, no to jest bardzo fajna, bo się wychodzi, jest zastrzyk adrenaliny i następuje selekcja. Albo ci, którzy przejdą, się zakochają w ferratach, albo będą wiedzieli, że to nie jest dla nich i sobie wybiorą po prostu wspinaczkę normalnie, bez ferrat, na ściany, na skały.
Pierwsze powiedz, że tak ustawiasz kamerę na pół twarzy specjalnie, że to jest taka technika.
To jest technika, taka właśnie technika, bo strasznie tak lubię się jakby jedno oko pokazywać.
No, chcesz pokazać po prostu tylko jedną część siebie.
I tak, nie wszystko, bo żeby się ludzie nie przerazili. Ale też oko, że ja na to wszystko patrzę i naprawdę jak chodzę tutaj po tych górach, Alpach, to mało mi się głowa nie urwie, bo nie wiem, gdzie się w ogóle patrzeć, tak wszystko jest piękne. Jak zacząłem tak intensywniej chodzić po górach, po ferratach, to zacząłem więcej widzieć, tak, tak.
Widzieć po prostu więcej.
<laughs> To jest piękne.
<laughs> Bo wtedy wolniej chodzisz. Wolniej chodzisz, masz czas na to, żeby <laughs> się przyglądać.
A nie tam biegłem gdzieś.
Teraz nasze kaski mają działanie przeciwkleszczowe. Liczymy na to, że jak jakiś kleszcz spadnie na kask, to nie przyczepi się do skóry.
A masz stromę tam zejście?
Tak, drabinka. No. A tu jeszcze taka przygoda zejściowa, że drabinka piękna jest. Aż miło.